<clears throat> Od tego. Więc w 1944 roku, gdy wojska sowieckie zbliżały się do Tarnowa i zatrzymały się na linii Wisłoki i Wisły, inspektor Armii Krajowej, pułkownik Musiałek, wydał rozkaz do mobilizacji 16. Pułku Piechoty Armii Krajowej. W skład tego pułku wchodził też batalion tarnowski, utworzony z żołnierzy z obwodu tarnowskiego. Bo inspektorat dzielił się na trzy obwody. Tak jak były przed wojną starostwa, to na tych terenach były obwody. Więc Tarnów, jedynie Tarnów wystawił batalion, który wszedł do ciągłej akcji partyzanckiej. Dowódcą tego batalionu był kapitan dyplomowany Eugeniusz Borowski, który nosił pseudonim początkowo Jastrzębiec, potem Leliwa. Terenem działania tego batalionu to były Pogórze Rożnowsko-Ciężkowickie. Zaczęło się od koncentracji w Podlesiu Machowskim i potem szlak wiódł przez Świniogórę, Dobrocin, Polichty, Sucha Góra do Jamny i nastąpiła ta znana wam na pewno z historii Wielka Bitwa Partyzancka. Potem został batalion rozdzielony na poszczególne kompanie, które dostały rejony działania. Z kompanii trzeciej powstały dwa plutony. Ten szlak batalionu był znaczony potem żołnierskim, trudem, zimnymi nocami, gorącymi dniami sierpniowymi i krwią. Krwią i mogiłami. Batalionu naszego zginęło 52 żołnierzy. Stan batalionu wahał się od 500 do 700 ludzi, bo zależnie, jedni przychodzili, drudzy odchodzili. Nie było przymusu, bo to wszyscy byli ochotnicy. Ktoś był chory, źle się czuł, stał do raportu, został zwolniony. Po wojnie, no, nie mówiło się o tym, bo Armia Krajowa to była armia podporządkowana rządowi londyńskiemu i nas wszystkich uważano za reakcjonistów, wrogów Polski Ludowej, ustroju. No zresztą to była prawda, bo myśmy nie uznawali władz samozwańczych wyznaczonych przez Stalina. No to było narzucone, więc taka była rzeczywistość. No ale zawsze u nas była ta tendencja, żeby upamiętnić tych ludzi, którzy zginęli.
Więc najprostszą rzeczą, gdzie można było coś zrobić, to było umieszczenie tablic w kościołach, bo na to nie trzeba było zezwolenia władz. Na przykład myśmy postawili pomnik w Dąbrach, władze się nie zgodziły, ale drużyna harcerska mimo to postawiła głaz. No potem były wielkie nieprzyjemności, w końcu to się jakoś zalegalizowało. Więc umieszczaliśmy tablice w poszczególnych kościołach, tam gdzie stacjonował nasz batalion. I tak, w Jodłówce Tuchowskiej, Brzozowej, Olszynach i tak dalej. Ale brakowało w Tarnowie. No nie można było wystawić takiej tablicy, jak teraz jest <clears throat> koło grobów nieznanego żołnierza. I piękne są tablice poświęcone księdzu Popiełuszce, Piłsudskiemu, potem generałom <clears throat> polskim biorącym udział w pierwszej i drugiej wojnie światowej. Więc w porozumieniu z proboszczem księży misjonarzy, uzyskawszy jego zgodę, myśmy postanowili umieścić tam tablicę. Jakiej treści? Upamiętniającej całość batalionu. Batalion Barbara. Jest tam tablica z czarnego granitu szwedzkiego. Zobaczycie w lewej stronie, to jest na tle muru znak Polski walczącej i obok orzeł wojskowy z koroną. A wtedy, w tym czasie, nie wolno było posiadać orła z koroną. Jak zobaczycie jakieś zdjęcia żołnierzy z tamtego okresu Wojska Ludowego, zwróćcie uwagę, na żadnym tej czapce nie ma orzełka z koroną. Myśmy tam uzgodnili, że będzie orzeł z koroną. No były potem z tego dochodzenia, bo byli tacy ludzie, którym się to nie podobało. No i... Ale nie można było już tego zmienić. Poświęcenie tej tablicy odbyło się z wielką, jakby powiedzieć, nie z paradą, to była wielka uroczystość, bo to była 40. rocznica walk partyzanckich. 17 października w rocznicę bitwy w Dąbrach, gdzie zginął cały oddział, Urządziliśmy zjazd. Zjazd żyjących jeszcze partyzantów. Przyjechało wtedy około jeszcze 100 partyzantów wraz z dowódcą batalionu i z porucznikiem Ruseckim, który przyleciał specjalnie z Anglii. Również w tym dniu nastąpiło poświęcenie sztandaru batalionu Barbara. To nie był sztandar fundowany w czasie wojny, tylko po wojnie. To była replika sztandaru 16 Pułku Piechoty, w skład którego wchodzi 16 Pułku przedwojennego. I z tym, że tam umieszczono oprócz symboli, które były przed wojną, jeszcze symbol Polski Walczącej, no i napis Jamna, 25 września 1944 rok. <clears throat> Pomnik, ten sztandar został poświęcony przez biskupa Bobowskiego. Leliwa wręczył ten sztandar żyjącemu w Tarnowie jeszcze porucznikowi <clears throat> Gomole. Odbyła się uroczysta msza święta, a po mszy ten sztandar zdeponowaliśmy u księży misjonarzy. Dlaczego tam u księży misjonarzy? Myśmy nie mieli własnego lokalu. Wtedy było w Tarnowie, nie było organizacji Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, a myśmy należeli do Zbowidu. A Zbowid to była zbieranina z różnych ugrupowań. Nawet, powiem wam, taka dziwna rzecz, że w Zbowidzie byli ci ludzie, mieli prawo należeć, którzy nas katowali po wojnie. Ubowcy. Bo to był Związek Bojowników Walki o Wolność i Demokrację. Myśmy walczyliśmy to o wolność, a oni o demokrację. Tak nazywano wtedy ówczesny ustrój. Dopiero później była Polska Ludowa. Bo najpierw była Polska, nazywała się Polska Demokratyczna, a potem Polska Ludowa. To było właśnie tam, tak się odbyła ta uroczystość w kościele. Potem zobaczycie, po prawej i po lewej stronie. Po lewej stronie jest świecznik zrobiony przez jednego z przyjaciół Armii Krajowej, pana depukata, a po drugiej stronie jest łuska armatnia, Jako miejsce, gdzie można umieścić kwiaty. I my co roku tam składamy kwiaty, ale jakoś tak kwiaty nie wiem dlaczego znikają. Sztuczne kwiaty. Może dlatego jak robią porządki, odkurzają, później zapomniają włożyć tam i tak. To byłoby tyle. Czy jeszcze coś? Bliżej. No, tablica ta jest umieszczona w prawej nawie przy ołtarzu, na którym wisi Jezus Chrystus na krzyżu. A bliżej wejścia jest tablica pierwszego komendanta obwodu, majora Sowiźrała. On w 1939 roku, po powrocie z wojny, zapoczątkował pracę konspiracyjną w Tarnowie. Z początku jako luźna organizacja, niezwiązana jeszcze z inną organizacją. Dopiero potem ta jego mała grupa została podporządkowana Służbie Zwycięstwu Polski, która Służba Zwycięstwu Polski została potem przemianowana na Związek Walki Zbrojnej, a w dalszym ciągu potem na Armię Krajową. Tak żebyście wiedzieli, że Armia Krajowa powstała 27 września 1939 roku w Warszawie z inicjatywy generała Tokarskiego. W początku nazywało się to Służba Zwycięstwu Polski i następowały kolejne te zmiany.
Wy jesteście reporterzy i odwagi
No to może.
To możemy zapytać, tak.
trochę. Raz Piotrek, raz Gosia, nie?
Dobra.
No.
O właśnie tak.
Jakie wydarzenia łączą się z tablicą 20 Filipinów upamiętniających żołnierzy Armii Krajowej, Inspektoratu Tama, zamordowanych i poległych w II wojnie światowej?
Więc równocześnie z tą inicjatywą, że mówiłem, umieszczenia tablicy w Księży Misjonarzy i poświęcenia sztandaru, powstała też wcześniej inicjatywa, żeby w którymś z kościołów upamiętnić tych wszystkich, którzy zginęli w bojach partyzanckich, jak też i zostali zamordowani w czasie konspiracji przez władze okupacyjne. I w tym czasie Akowcy nie mieli możliwości stowarzyszenia się w Zbowidzie, ani mieć własnej organizacji, ale był Związek Inwalidów Wojennych, gdzie część z nas, jako inwalidzi, należeli do tego związku. Między innymi tam był porucznik Gomoła, jakiś późniejszy senator Fenrych. I z ich to inicjatywy powstała myśl, żeby w kościele Filipinów w jakiś sposób umieścić nazwiska tych wszystkich ludzi, którzy zginęli w czasie wojny, a należeli do Armii Krajowej. Było kilka projektów, ale wybrano ten, który tam się znajduje. Wykonał go rzeźbiarz Jachym, tak się nazywał, według projektu kolegi Kwiatkowskiego, Dionizego Kwiatkowskiego. Tam jest 5 tablic. Pierwsze 3 tablice to są poświęcone akowcom poległym w bojach, a dwie ostatnie tym, którzy byli zamordowani. Jak będziecie kiedyś pod tą tablicą, ona jest bardzo niewyraźna, nieczytelna. Trzeba wziąć latarkę i w skupieniu to przeczytać, zobaczyć. I zobaczycie tam miejsca, gdzie oni zostali straceni i zginęli. Zobaczycie 27, 18 w Dąbrach, w obozach koncentracyjnych w Gross-Rosen i w innych. Ale zwróćcie też uwagę na dwie tablice, które są po prawej stronie. Tam jest 5 tych tablic. I zwróćcie uwagę na to, ile tam jest nazwisk osób pomordowanych w Gestapo przy Urszulańskiej i w więzieniu, zamęczonych, którzy zmarli nie zastrzeleni, tylko na skutek męczarni przez gestapowców albo złego traktowania przez ówczesną służbę więzienną. To też była bardzo wielka uroczystość. Tą tablicę poświęcił biskup Gucwa.
Z tych tematów.
To co chciałeś jeszcze coś?
Czy to z tych tematów to właśnie chcieliśmy, to pan o wszystkim panom opowiedział. Generalnie
Wystarczy?
Tak.
tak, będzie tak. Dziękujemy bardzo.
Ja wam polecam książkę Sikory, macie u siebie w bibliotece.
Mhm.
Tam wszystko to znajdziecie.
Dobrze.
Dokumentalnie.
Tamtego roku przyjechali właśnie z Krakowa.
Skąd to przyjechali?
Bodajże z Krakowa przyjechali i nie wiem, czy nie
Ja nie wiem skąd, ale oni przy was to kiepsko wyglądają.
Częstochowy. To z panią, może było z panią dyrektor porozmawiać, czy w jakim miejscu.
No to się wiąże z kosztami jednak, tak.
No tak, to trzeba jechać jednak do Sławic. Tam potem.